Witam Was po raz kolejny, tym razem po wakacyjnej przerwie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam bliżej czołg ciężki ósmego tieru F C M pięćdziesiąt T, czołg ciężki francuski premium. Jest to czołg, który swoimi cechami bardziej skłania się do bycia bardzo dobrym medem niż czołgiem ciężkim. Za jego plusami przede wszystkim upatrywać można mobilność, a także bardzo dobre działo. Co do mobilności, czołg nie ma większych problemów z rozpędzeniem się do pięćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę na odcinku prostym. Nie ma większych problemów z podjazdem pod górki, gdzie potrafi rozpędzić się do trzydziestu do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Jest przy tym niezwykle zwrotny, skrętny. Działo. Działo samo w sobie bliżej jest nam znane z czołgu A R L czterdzieści cztery, natomiast tutaj sprawdza się wyśmienicie. dwieście dwanaście punktów penetracji na pocisku standardowym i dwieście pięćdziesiąt dziewięć na pocisku goldowym jest bardzo dobrym osiągnięciem. Jeśli do tego dodamy dwieście czterdzieści punktów damage'u, które zadaje na strzał i przeładowanie w granicach sześciu przecinek dwóch dziesiątych sekundy, stawia ten czołg naprawdę bardzo wysoko. E, Kolejnym plusem tego czołgu są losowania. W większości przypadków kończą się one na ósmym tierze, natomiast rzadko, bardzo rzadko zdarza się, aby czołg losowany był na tier dziewiąty. Nigdy nie zdarzyło się, aby walczył z tierem dziesiątym. Jak grać tym czołgiem? Przede wszystkim są dwie szkoły. Pierwsza, bardzo szybki rush i zaskoczenie przeciwnika. Wykorzystujemy tutaj niewątpliwie mobilność tego czołgu. Warto też czasami, to jest druga szkoła, zaczekać minutę, dwie, zobaczyć, jak przeciwnicy ułożą się na mapie, stać w drugiej linii, troszeczkę snajpić, tak jak teraz ja to czynię, a potem w odpowiednim momencie szybko zajechać na tyły wroga i zadać mu dotkliwe straty. E, Niewątpliwymi minusami tego czołgu są przede wszystkim wielkość. Jest to czołg bardzo łatwy do trafienia ze względu na swoje gabaryty. Jest to łakomy kąsek dla artylerii, która potrafi, co tu dużo mówiąc, na hita zdjąć ten czołg.
No i przede wszystkim bardzo, bardzo słaby pancerz. Jest to domena czołgów francuskich, natomiast tutaj niby mamy podane, że posiada on sto pięćdziesiąt milimetrów pancerza na przodzie, a tak naprawdę kąt, pod jakim jest ten pancerz ustawiony, nie pozwala nam wcale na rykoszetowanie jakichkolwiek strzałów naszych przeciwników. Wchodzi w ten czołg dosłownie każdy jeden strzał. Na szczęście posiadamy tysiąc pięćset punktów H P, więc tych strzałów możemy przyjąć, no, czasami cztery. Do czego można porównać ten czołg? Przede wszystkim rzuca się tutaj nam e, zbliżoność do Indian P Z ósmego tieru, czołg średni niemiecki. Mają w zasadzie bardzo zbliżoną mobilność na korzyść F C M, który jest minimalnie zwrotniejszy i szybszy. Mają dosłownie takie samo działo, zadają one tyle samo uszkodzeń, ma taką samą penetrację i przeładowuje w takim samym, dokładnie takim samym czasie. Czy warto ten czołg sobie sprawić? Jeśli chcemy zarabiać tym czołgiem i ma on służyć nam przede wszystkim do zarobków, to powiem szczerze, wybrałbym inny. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ten czołg zarabia gorzej niż inne ósmotierowe czołgi premium. Koszt jego utrzymania jest bardzo mały. Oscyluje on w granicach takich samych jak koszt utrzymania Jagdtigera osiem osiem. Pestki kosztują do tych czołgów tyle samo, natomiast F C M zarabia gorzej, w granicach dwudziestu do trzydziestu procent. Przy naprawdę dobrej bitwie, która, e, graniczy w okolicach zadania trzech tysięcy punktów damage'u, e, ten czołg zarabia osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy, e, sztuk srebra, oczywiście z kontem premium. Jest to wynik bardzo słaby, dlatego też, e, jeśli ma on nam służyć przede wszystkim do zarabiania, to zastanówmy się. E, natomiast jeśli chcemy mieć fajny czołg, który będzie nam sprawiał niesamowitą ilość frajdy z gry, to nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba ten czołg kupić. Czołg daje niesamowitą ilość energii z walki, e, dzięki swojej właśnie mobilności, zwrotności, a także temu, że nie pozostajemy bierni na polu bitwy i możemy eliminować dość skutecznie swoich przeciwników. W chwili obecnej ja już wyeliminowałem czterech, teraz piąty. Jak widzimy, oczywiście są to e, eliminacje bardziej polegające na dobijaniu przeciwników, ale na ich tyłach, co też jest bardzo dobrym osiągnięciem. I tak naprawdę ten czołg jest do takich właśnie zadań stworzony. Teraz postaram się pojechać na kapa, ale nie kapować, tylko tak naprawdę nie wiemy, gdzie znajduje się T trzydzieści dwa, więc pojedziemy sobie tyłem. Czołg, zobaczcie, moi drodzy, jedzie z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Rewelacyjna prędkość. Omijamy sobie szybciutko I S A dwa i jedziemy dobić T trzydzieści dwa. Tutaj dość dobrze nam się walka układała, jeśli chodzi o współpracę z Leopardem P T A. Jakoś tak sobie pomagaliśmy i wspieraliśmy się. Eee, tak jak było losowanie wcześniej widoczne, eee, bitwa ta nie należała pod względem losowania do bitew łatwych. Było tutaj dość sporo czołgów dziewiątego tieru. Natomiast dobra taktyka i uzupełnianie się z czołgami z teamu skutkowało tym, że uda nam się wygrać dość wysoko. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.